Cześć, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić aplikację Bluestacks, która jest emulatorem, symulatorem Androida. I przejdziemy do tego, że wielu z Was chciałby zmienić rozdzielczość tej Bluestacks, czyli tego całego okna, które Wam się wyświetla. I więc dzisiaj Wam wytłumaczę, jak to zrobić. Ogólnie poradnik bardziej jest dla osób, które grają w Clash of Clans, bo bardziej Wam się przyda i też dla osób, które grają w inne gry, ale przeważnie ta aplikacja jest sławna. Można powiedzieć, że Clash of Clans wybił tę aplikację, bo to jest jedna z sławnych gier, którzy ludzie grają na telefonie, wielu chciałby grać na komputerze, ponieważ, no bądźmy szczerzy, dużo, dużo możliwości jest, czyli typu boty, telefon wam się często rozładuje i po prostu wkurwia was, to można powiedzieć. No i dużo innych też takich rzeczy, więc przejdźmy do tego. Ja sobie tutaj mam tutaj film w playback puszczony i będę wam wszystko tłumaczył. Więc przechodzicie do start menu, wchodzicie do akcesoria i szukacie aplikacji programu Run, który jest wbudowany w systemie Windows. Wpisujecie regedit i klikacie OK. Więc potem przechodzicie na samą górę i tam macie komputer, HK Local Machine, Software, Bluestacks, Guest, Android, Frame Buffer i 0. Więc tak, Windows Width to jest szerokość waszego ekranu. Wpisujecie tam, ustawiacie decimal i wpisujecie na przykład, nie wiem, 1280, przykładowo daję przykład, na przykład w modyfikacjach height to jest wysokość, też ustawiacie decimal i ustawiacie sobie daną, ile tam chcecie. Ja po chwili sobie stwierdziłem sobie zmienię i tam z tego co pamiętam ustawiłem 720, decimal 720, tak. I w Windows Width ustawiłem sobie 1280, czyli typowo HD, nie? Bo na tym polega HD. Ja mam mój ekran w rozdzielczości Full HD, z tego zaraz będzie widać, jak odpalę Bluestacks. I tak, jak widać, aplikacja nie jest na całym moim ekranie, czyli nie jest Full HD, czyli nie jest 1920 na 1080, tylko jest 1280 na 720. I tak, więc to myślę, że to wszystko, bo nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że znaleźliście tego, czego szukaliście i do następnego. Hej!